Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu. Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu. Moi drodzy, wczoraj z wami rozmawiałem, rozważałem o sensie niedzieli. Dziś przy pierwszym rozdziale Ojciec Stworzyciel, drugi punkt, jest przepiękne rozważanie, bardzo długie, to będzie z kilka kazań, ze dwa, trzy. Oto Bóg mówi do nas o pochodzeniu duszy ludzkiej. Przepraszam, tych punktów tu jest 10 kazań, jeszcze punkt E mam, G, J, to sporo tych punktów na temat historia pochodzenia i przeznaczenia duszy ludzkiej. Bóg Ojciec. Pierwsza i największa przeszkoda na drodze człowieka do Boga. Moja córko, będę mówił o ufności. Kiedy w cudzysłowie chcę się pozbyć gońca, bo to każdy go przyjmuje, który ma dla mnie jakąś kolejną ofertę, że ma orędzie i jak ogłoszę to jutro w telewizji, nie będzie kary we wrześniu. Taką miałem teraz nacisk, no nie? Więc ja mówię, jeśli bym to ogłosił, to ja obrażę Boga, bo ja nie mam ufności do tego, co On mówi. A On mi o takim czymś nie mówił. Więc nie mogę. I to ludzi wracają do pionu. Możesz pani, czy może pan szukać kapłana i masz pan kasę, daj mu, założyć telewizyjkę, no i to głoście. Ufność dzieci to jest podstawa, że się nic nie stanie. Choć wszystkie przesłanki te ludzkie są tak dramatyczne, że no, ktoś cię uważa, że jesteś, że masz naprawdę schizofrenię. Że masz naprawdę schizofrenię. Tu jedna z pań trzyma swoje dzieciątko, która do końca wierzyła, że dziecko będzie uratowane. A lekarze skazali na śmierć. To dziecko biega między nami. Dopiero się uczy mówić. W pewnym momencie lekarz przychodzi do niej i mówi: proszę panią, wyniki się poprawiają, nieprawdopodobne. Wyniki się poprawiają.
Ufność, jeszcze raz ufność. Czyli dzieci. Bóg powiedział, że ujrzę odrodzony Kościół Jego świetności. Znaczy, że dzieci ujrzę. Czyli poprawił zastawkę. I teraz komputery po 3 latach nie znalazły nic, co by było uszczerbkiem na sercu. Może to Bóg zrobić, dzieci? Może. Migotała, migotała, są wyniki badań, aparatów. No czyste. Skoro obiecał, że będzie intronizacja, że trzeba to zrobić, dzieci, będzie. Natomiast nie wiemy, czy nam czasami nie przyjdzie iść do Egiptu i przeżyć niewolę. Kapujecie? Bo w planach Bożych ta droga dla tego dzieła może być najważniejsza. Chcę, abyś otworzyła twoje serce i napełniła je nadzieją. Nie lękaj się. Dzieci, skoro Bóg jest z nami, to ta nadzieja musi w was wejść. Nie zostawi, żeby dziecko było nagie, żeby nagle brakło jedzenia. Dzieci, przyśle do sklepu klienta, przyśle jakiegoś ofiarodawcę, gdzieś ktoś coś podrzuci, ktoś zobaczy, ktoś cię zobaczy z pięciorgiem dzieci, jest samotny. On ci nagle, to jest wszystko, to Bóg robi. Tylko musi być w nas, dzieci, ogromna nadzieja i ufność, że Bóg jest Ojcem. Jestem Ojcem, abyś Ty mogła być dzieckiem. To jest ten cały mechanizm, który musimy w tych naszych relacjach przeskoczyć. Jeśli nie uznasz się jako dziecko, czyli moi drodzy, mniej niż sługa, to Bóg nie może być twoim ojcem, no bo jak On to zrealizuje? Może być sługą, kiedy Bóg będzie twoim Panem. Lepsza jest postawa dziecka, pamiętajcie. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Tak się cieszę, że już 99% umysłów ludzi danych przy mnie jest uwolniona od tego, że musi wszystko wiedzieć. Jak to wszystko zrozumie, to ja księże pójdę. Tak, do trumny, to już na pewno pójdziesz. Dzieci, przyglądam się mojej ukochanej Filomence. Jak ona pięknie całuje nóżki Pana Jezusa. Za każdym razem, kiedy do kaplicy wchodzi, tak pięknie całuje. Chodź, aniołeczku, usiądź koło nas. Chodź na mszę świętą. Idź do pani Kory i tam usiądź na górze koło niej. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Dziś wam na wykładzie mówiłem. Tematy są jasne, ale ja nie mam powera, żeby was przekonać. Przyjdzie czas, kiedy Bóg mi da to łaskę zrozumienia. Nie musisz wszystkiego potrafić.
Musisz ufać, że ja wiem, ja rozumiem, ja potrafię i przede wszystkim, że ja kocham. To jest istota naszego stanięcia jako dziecka przed Bogiem. Musisz ufać. Bóg mówi, że ja wiem. Wszystko wie, rozumiecie? Przecież mogą tu dziś zaplanować skok złodzieje z najwyższej półki. Na linkach przeskoczą murki, cyk w sekundzie. No ale co z tego? Wystarczy, że szczeli mocny piorun, trafi jednego z nich i już się ulęknie. Wystarczy, że jeden z nich poczuje bliskość anioła pustelni. Wyda taki okrzyk, że strach ogarnie wszystkich, rozumiecie? To nie trzeba jakichś wielkich, wielkich rzeczy, dzieci. To ja wam mówiłem, jak mi ogarnął strach, kiedy poczułem, że mam demona przy łóżku, jaki dałem okrzyk, jak uciekł pies. Jakbym to poopowiadał najbliższym, to do mojego pokoju nie wszedł. Wtedy dopiero poczułem zgrozę i pies dopiero rano wyszedł z górnego piętra, wrócił, bo wołałem, gdzie tam? To się dzieci czuje taką potęgę zła, czy potęgę anioła, że nie wykonasz tego ruchu, nie? To tak jak Baal jechał na oślicy i chciał przeklinać Izraelitów, a stanął przed nimi anioł. Baal nie widział, a oślica widziała, ten ją tłucze. Dlaczego mnie bijesz? Przecież tam jest anioł. Facet to usłyszał od zwierzęcia, zmienił taktykę i pobłogosławił Izraelitów. Zwierzę mu powiedziało, tam jest anioł. Musimy ufać, że Bóg wie, że Bóg rozumie, że Bóg potrafi, a przede wszystkim, że Go kocha. Wy dzisiaj śpicie, rano alarm, no bo spałem na polu, wiatr, drzewa się nachylają, dzieci leci, no więc szybko akcja, zamykam okna, przychodzi udra, huknął raz piorun, lecę tu, dzwony biją. Skubany, no celno w dzwonnicę, dzwony biją, nie? Ja nie włączałem, karta zamknięta. Ale się później kapnąłem, że moi drodzy, szósta, nie? No więc ruszyły dzwony. Więc widząc te chmury, co tu się działo, lecę dzieci po piloty kabli i włączam dzwony. Dzieci, już piorun nie szczelił ani raz. Wszystkie chmury poszły na Maków. W Makowie na Białce drzewa powyrywane. Jak jechałem po moście makowskim dzisiaj do lekarza, gałęzie, dzieci u nas była udra. Dzieci się tu nic nie działo. Elusia mi dała świadectwo, jak skoczyła z łóżka i patrzyła, jakie chmury szły nad Grzechynią w kierunku Makowa. Ja mówię, to dzwony. Włączyłem dzwony i Boże, Ty to rozgonisz.
Bóg wszystko potrafi. Natomiast my musimy ufać. A ufam, kiedy zapalam gromnicę przy takiej udrze w oknie. Bo się do niego uciekam. A jak ty dzwonisz, halo, straż, bo wiatr mi okno wyrwał, czy tamto, no to dzieci... To jest takie udry jak dzisiaj, to są próby naszej wiary, komu my ufamy. Jakbyście widzieli, jak te chmury tu szły, to dzieci to tabuny koni, to była prędkość tabunów koni, to nie, że idzie, to leciało. I musisz ufać, że Bóg kocha cię, że zawsze jesteś Jego. Kiedy stwarzałem twoją duszę, przewidziałem jej przyszłość. Dzieci, czy macie przed sobą księdza, gdzie Bóg to wszystko przewidział? Jestem szczęściarzem, bo 54 lata mam za sobą, więc w większości elementów znam z doświadczenia, ale nie znam całej otoczki ze strony Boga. Gdzie On ingerował, gdzie mi nogę podłożył, gdzie przysłał anioła, gdzie mnie uchronił. To bitwę pokażemy. Jestem na tyle szczęśliwy, że nic nie wiem, co będzie, a to szczęście polega na tym, że jestem w rękach Boga, więc wszystko, co będzie, jest cudowne. Prosiłem o deszcz, Bóg dał cudowną deszcz, żeby tak jeszcze dzień popadało ze 2 godziny. Bóg przewidział wszystkie trudności. Jestem uparty wobec Boga, jeśli idzie o pewne działania gospodarcze. Teraz już spokorniałem, ale dopiero musiałem je pogodzić po tylu urzędach. Po tylu urzędach, żeby zrozumieć, kiedy Bóg mówi nie, to znaczy nie. Bóg przewidział wszystkie trudności tej duszy, jakie będzie miała, aby przyjść do mnie. I tu jest pocieszające dla was wszystkich. Uposażyłem tę duszę, czy cię, w zdolności pokonywania tych trudności poprzez niezmierną ufność. Czyli jeśli chcecie pokonać te wszystkie trudności, musicie wykorzystać to, czym was Bóg uzdolnił, uposażył. Niezmierna ufność.
Wyuczyłem was już, tacy się bardzo rzadko zdarzają, którzy ze mną wyjeżdżają na jakieś akcje. Częstochowa, odwiedziłem Europę. Kto kwęka, kto nie ma ufności, niech zostanie w domu. Kto patrzy na warunki bytowe, na spanie, na jedzenie, to niech zostanie w domu, nie obraża się. Na tą bitwę muszą jechać ludzie, którzy wierzą. Ludzie, którzy ufają. Bo jedna zakała zniszczy całego ducha. Skoro Bóg kazał nam jechać do Guadalupe, to skoro biorę obrazki, to dzieci musi to jakoś przepchać. Wiecie, jak w Meksyku było? 13 paczek, prawie 300, ponad 300 kilo ciężaru, podchodzi celnik, a co to jest? Dar dla Meksykan. Pani Ania stoi przy nim gotową. Obrazek, medalik po hiszpańsku, pokaż, to jest to tam. Popatrzył na mnie, proszę, jedźcie. Na normalnym okręcie dzieci w Polsce, wiecie ile jest procedur? Opłaty celne i byś czekał tygodniami, żebyś to wydali. A my już do Polski wrócili. Na każdej paczce pisało dar dla Meksykan. Zobaczył Matkę Bożą z Guadalupe na jej punkcie. Musiał być dzieci czciciel. Przecież my nie kłamali, ani my złotówki nie wzięli, ani innego, żadnego peso od nich. Dzieci, ufność. Niezmierna ufność. To już dobrze wiecie, że nie znoszę pytań, co będzie, jak jutro pójdziemy, a ile tam będzie ludzi. Przecież to nie twój problem, to jest problem Boga. Może być dwóch, bo mamy misję dla tych dwóch, a nie dla tysiąca. Wtedy człowiek całkowicie inaczej patrzy, dzieci, na rzeczywistość. To nie patrzy z perspektywy tłumów, wydarzeń, siebie. Bóg ma jakiś plan. Pierwszą otuchą na placu przed Guadalupe, pierwszy kontakt z Meksykanem, to podchodzi pani adwokat, daje jednemu z naszych wizytówkę i każą przekazać mi, jakby się wam coś złego działo, tu was do mnie zaraz dzwonicie, będę was broniła. Dzieci, przecież to jest nieprawdopodobne, kapujecie? Przecież nie prosisz. Tak podchodzi adwokatka i daje ci wizytówkę. Mówi jasno, tu jest telefon. I coś się będzie z wami działo w Meksyku, zaraz do mnie dzwońcie. Czyli Bóg pokazuje, ile jest form zabezpieczenia z Jego strony. Kluczem jest niezmierzona ufność, jaką rozwiniesz w swojej duszy.
I teraz posłuchajcie, w jakich objęciach byliście, kiedy Bóg was stwarzał, kreował waszą duszę. Kiedy stwarzałem twoją duszę, dałem jej mój boski pocałunek, którym określiłem jej piękno i chwałę, jaką mi przyniesie. Kościół już w wielu punktach ustępuje w obronie życia, aborcji. Jeszcze na szczytach jest utrzymana linia, ale w szeregach księża dzieci głoszą różne rzeczy. Prawda? Tego dramatu nie znacie. Jeśli zniszczymy patrzenie na człowieka jako świętość, pocałunek Boga, to dzieci jest po nas. Bo my rozpoczynamy bezpośrednią wojnę z Bogiem. Bo człowiek jest Jego dziełem. Te ustawy, które wprowadza nasz rząd, jedną po drugim przed swoimi wykopkami, to jest barbarzyństwo pierwszej klasy. Wszystko przeciwko Bogu. Przecież oni, ci co na to głosują, oni sobie nie zdają sprawy, co ich czeka w godzinie sądu. Kiedy Cię stwarzałem, Twoją duszę, dałem Ci mój pocałunek boski, którym określiłem jej piękno i chwałę, jaką mi przyniesie. Co przyniesiesz Bogu? Jakie piękno, jaką chwałę? Ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, co w nas jest boskiego, jak do Boga należymy. To, co dzisiaj wyjaśniałem wam, jesteś świątynią Boga. Kiedy powiedziałem stań się, powstałaś. Kiedy powiedziałem narodź się w ciele, twoja matka cię poczęła. To się wszystko dokonuje na rozkaz Boga. Ilu z was prosi mnie o poczęcie dziecka? Ile potrzeba modlitwy i z waszej strony niezmiernej ufności. Bo wbrew temu, co powie medycyna, dzieci, Bóg powie, narodź się i narodzisz się. Będziesz szczęśliwą matką i szczęśliwym ojcem.
Czyli stań się dotyczy duszy. Dużo, dużo, dużo wcześniej byliśmy, zanim się narodziliśmy. Zapamiętaj sobie. Dużo, dużo, dużo wcześniej byliśmy, zanim narodziliśmy się. Bóg nie do końca zakrył przed duszą ten swój pocałunek, ona zawsze tęskni za Bogiem. Świat ma za zadanie, aby to wszystko betlować, cały czas krzyczeć. Cudownym lekarstwem na wasze rodzenie się w Bogu jest wyłączenie telewizorów, radia, gazet. Dzieci, uwolnić się. Zostawić ich samych, my i muzy. Oni i muzy. Narodź się w ciele, twoja matka cię poczęła. Kiedy powiem wróć, umrzesz w ciele, ale narodzisz się w niebie. Czyli wrócisz do powrotnego stanu, w jakim byłaś. Amen.
Zapłać.